Witam Was bardzo serdecznie. Lekcja ósma. Dzisiaj rutina diaria. Oczywiście nasz Verbook i strona osiemnasta. Dzisiaj będzie trochę bardziej praktycznie. Zaczynamy. Ok, więc teraz tak. Co robimy wieczorem? Pierwsze mamy acostarse, czyli położyć się spać po całym dniu. Nos acostamos. Co robimy rano? Levantarse, wstawać. Nos levantamos. Macie tutaj odmianę czasownika. Yy, właściwie zapisałam Wam wszystkie czasowniki po kolei, tak jak je się odmienia, bo je wszystkie odmienia się tak samo. I mamy yo me ducho, tu te duchas. Ducharse to jest brać prysznic. Zaraz zobaczymy na następnym slajdzie. Él, ella se ducha. Nosotros nos duchamos. Vosotros os ducháis. Áis. Ellos, ellas se duchan. I zaczynamy. Yo me acuesto, czyli ja kładę się spać. Yo me levanto. Me levanto mogę wstawać późno, tarde, me levanto tarde, albo me levanto muy temprano, bardzo wcześnie. Tego nie musicie zapamiętać. Pamiętajcie, levantarse i acostarse. Primero me acuesto, tak jak dzieci w przedszkolu, i luego me levanto. Czyli najpierw się kładę, a później wstaję. Widzicie, jak on leży taki nieżywy na tym łóżku. Co on robi? Duerme. Dormir. Dormir to jest spać. Él duerme. Teraz jak można spać? Można spać mucho, czyli dużo. Poco, czyli mało. Nada, czyli nic, w ogóle nie śpi w nocy. Można spać bien, czyli dobrze, mal, źle, albo regular. Ech, yo duermo regular. Ja śpię ech, regularnie, tak. Ani śpię, ani nie śpię. Mucho, poco, nada, bien, mal, regular. Dormir. Yo duermo. Tú duermes. Él, ella duerme. Nosotros dormimos. Vosotros dormís. Ellos, ellas duermen. ¿Ok? Afeitarse. Golić się. Mężczyźni golą brodę, a kobiety golą nogi.
I teraz yo me afeito. Widzicie? Me ducho, me afeito. Tu te duchas, te afeitas. Ty się golisz. Él, ella se afeita. Ona się goli. Nosotros nos afeitamos, vosotros os afeitáis, ellos, ellas se afeitan. Tu będzie Wam łatwo zapamiętać, jak zapamiętacie, że czasowniki zwrotne, czyli te, które mają se, w ten sposób się odmieniają. Yo me, tú te, él, ella se, nosotros nos, vosotros os, ellos, ellas se. Jak to można zapamiętać? Yo me, to, to takie śmieszne jakieś japońskie, yo me. Tú te, tutaj. Él, ella se. Ellos, ellas se. Tu są dwa takie same, to na pewno zapamiętacie. Nosotros, nos. Vosotros, os. Widzicie? Peinarse. Yo me peino por la mañana. Rano się czeszę. Yo me lavo los dientes. Myję zęby. Yo me lavo los dientes tres veces al día. Trzy razy dziennie. Ok? Lecimy dalej. I teraz ducharse, czyli brać prysznic. Skojarzycie to słowo z tą panią, która tak bierze prysznic? Ducharse. Ella se ducha. Albo bañarse. O, uwielbiam bañarme. Uwielbiam się kąpać. Bañarme. Yo me baño. Tutaj macie odmianę tego czasownika. Me ducho, czyli tak, jak, tak samo jak na wcześniejszym slajdzie. I teraz yo me ducho siempre por la mañana. Siempre to jest zawsze. Siempre, siempre, forever. Po prostu siempre, zawsze por la mañana. Por la mañana rano. Może być por la tarde, po południu, albo por la noche. Tak jest. Me gusta bañarme. Lubię się kąpać. Lubię się kąpać w wannie. Me gusta bañarme. Możemy się zapytać kogoś. ¿Te gusta bañarte? I jaka będzie odpowiedź? Sí, me gusta bañarme. Albo no, me gusta ducharme. Nie, lubię się kąpać. Albo prefiero ducharme. Nie kąpać się, tylko brać prysznic. Prefiero ducharme. Ella se ducha por la noche. Ona się kąpie w nocy.
Nosotros nos bañamos en el mar en verano. Kąpiemy się w morzu w wakacje. Nosotros nos bañamos, czyli odmiana, en el mar, w morzu, en verano, w wakacje. Czy tutaj wszystko jest jasne? Piszcie w komentarzach albo wysyłajcie wiadomości. To jest krótka lekcja, bo ona jest dosyć skomplikowana. Ducharse, lavarse, bañarse, peinarse, afeitarse, acostarse, levantarse i dormir mucho. Długo spać, dużo spać. Wszystko? Jakieś pytania? Ducharse? Pamiętajcie, postarajcie się skojarzyć wyraz pod obrazkiem albo obok obrazka z obrazkiem, jaki macie. Ducharse. Jak tą panią pod prysznicem skojarzyć z tym, że ona se ducha? Albo ta pani, która leży sobie w wannie i tak z głową do tyłu odchyloną, bañarse, że ona se baña. Jak będziecie kojarzyć wyrazy z obrazkami, będzie Wam dużo łatwiej zapamiętać. Sami nie wiecie, nie wiecie kiedy, będziecie po prostu rozmawiać. No i oczywiście do tego jest nasz żółtek, żeby uzupełnić go jeszcze o dodatkowe jakieś wyrazy, które uważacie za stosowne, może nawet całe zdania. Tutaj akurat jeśli chodzi o codzienną rutynę jest jeszcze druga strona, którą przerobimy na następnej lekcji i miejsce na notatki. W miejscu na notatki możecie napisać właśnie zdania, które uważacie za stosowne i takie praktyczne. Możemy zrobić następne zajęcia bardziej praktyczne, czyli same zdania po hiszpańsku z tym, co do tej pory umiemy albo nauczyliśmy się, jeśli chodzi o codzienną rutynę i o czasowniki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia na następnej lekcji.